Siemanko, drodzy widzowie, dzisiaj przychodzi do was Mikołaj z prezentami. <laughs> Tutaj do wygrania będzie ten stroik Mikołaja, taki ala Mikołaja. To, no, stroik Mikołaja, bardzo fajny, nie? Do wygrania jeszcze będzie ten mapelek, oto. I jeszcze do wygrania będzie oto to PDW. To, co musicie zrobić, to napiszcie, nie wiem, jakiś komentarz, co na przykład dzisiaj dostaliście pod poduszkę. I ja przypnę wam serduszko. Musicie zostawić suba, lajka i wyniki za tydzień w poniedziałek. Jutro nie będzie odcinka. Odcinek pojawi się na dniach, może we wtorek, może w środę. To będzie taki informacyjny. Chyba że dobijecie mi dzisiaj do 300 subskrypcji, to jutro będzie kolejny giveaway. No to już kolejny giveaway to będzie na Mythicale, więc jak chcecie wygrać Mythicala, to zostawcie subskrypcję, dobijamy 300 subów i jutro wleczek. No to co, trzymajcie się, siema.